Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.
Tomasz Galiński.
Sebastian Kwiatkowski, Kia Sportage.
Samochód produkowany od 2010 roku w wersji trzeciej, bo oczywiście wcześniej modele, które znane były, ale nie tak popularne jak ten, który, drodzy Państwo, został naprawdę sklasyfikowany na pierwszym miejscu w roku 2013 pod względem sprzedanych ilości egzemplarzy auta.
6000 samochodów to o czymś mówi. Auto dla mnie było niewiadomą, było zagadką, ono z zewnątrz wygląda całkiem ładnie, ale przy bliższym poznaniu zdecydowanie zyskuje, bo to nie jest taki typowy Koreańczyk.
Drodzy Państwo, my jeździmy crossoverem, SUV-em, który jest bardziej rekreacyjnym samochodem, ale w terenie też by sobie poradził. Może niezbyt takim offroadowym, ale jeśli mielibyśmy przejechać jakąś sporą zaspę albo w terenie dużą kałużę, na pewno auto wyjedzie i pokona tę przeszkodę.
17 cm prześwitu to myślisz będzie mniej więcej tyle. Dobrze, dobrze sobie to radzi auto w terenie.
Faceci mają problemy z określaniem odległości.
Sporo. W każdym razie sporo. Auto prowadzi się pewnie, ma dosyć twarde zawieszenie. Wysoko obserwujemy to, co się dzieje. Żadne dziwne odgłosy do nas nie dobiegają.
Pokaż bardzo proszę to, co znajduje się we wnętrzu, bo drodzy Państwo, trzeba powiedzieć, że samochód po liftingu praktycznie to są pierwsze modele, które pojawiły się w roku 2014. Ma bardzo dobrze wykonane wnętrze, miękkie plastiki, tak?
To jest miękki plastik, trzeba przyznać rzeczywiście.
A jakie dobre hamulce.
<laughs> Tak jest. Bo tonówka sztuka, panie Tomku.
No to powiedzmy jeszcze, że zegar został zmieniony, tak? Ten pojedynczy został zamieniony na dwa, bardzo przejrzyste. Multimedialna kierownica w wersji, która kosztuje w naszym przypadku ponad 85 tysięcy, ale tutaj wszystko, czym chcemy sterować, znajduje się w kierownicy. Bardzo proszę.
O tym, że jest to auto odrobinę terenowe, świadczyć może ten tutaj uchwyt. Jeżeli pasażer nie do końca ufa kierowcy i chce się czuć pewnie. Z tyłu wystarczająco, w zasadzie dużo miejsca dla pasażerów. Twój fotel, zobacz, zauważyłem, że ma nawet regulację tutaj tego, co się dzieje w odcinku lędźwiowym kręgosłupa.
Lędźwiowym, tak, rzeczywiście ma to, ma podłokietnik, co jest ważne. Chciałbym nawiązać jeszcze do tego, co powiedziałeś o tyle auta. Niestety, malutki bagażnik, niestety.
370 litrów to jest tyle, ile oferuje przeciętny kompakt. Rzeczywiście, jeżeli wyjmiemy tę dyktę, wyjmiemy też koło zapasowe, to mamy prawie 600, no ale to już jest kwestia wyboru i nie mamy wtedy płaskiej podłogi.
Drodzy Państwo, 7 lat gwarancji to jest to, co przekonuje na pewno.
I naprawdę wierzymy, że ten koreański samochód może być najlepiej sprzedającym się autem w Polsce.
Bo auto za 70-80 tysięcy już jest realnym konkurentem Skody Octavii i dlatego pewnie wielu zastanawia się, czy wybrać takie auto, jak nas właśnie ominęło, minęło, czy właśnie Kia Sportage. A Kia Sportage to naprawdę ciekawy samochód, nie tylko do miasta, za relatywnie konkurencyjne, choć nie małe pieniądze.
Radio Gdańsk. Słuchaj od rana.